Welcome to Schindhelm 365. Insights, outlooks, current perspectives from the world of business law.
Szanowni Państwo, z okazji zbliżających się wakacji pragniemy życzyć Państwu czasu pełnego odpoczynku, słońca i niezapomnianych chwil spędzonych z rodziną i przyjaciółmi. Niech ten wakacyjny okres będzie okazją do regeneracji sił i nabrania energii na nowe wyzwania. Życzymy Państwu bezpiecznych podróży, pięknych wspomnień oraz wielu radosnych chwil.
Dla tych z Państwa, którzy chcieliby spędzić z nami wakacyjny czas i pogłębić swoją wiedzę z zakresu prawa pracy, mamy propozycję warsztatów organizowanych w ramach szóstej już edycji Letniej Akademii Prawa Pracy. Jak co roku będziemy omawiać ciekawe kazusy i rozbierać na czynniki pierwsze ciekawe, interesujące przypadki z naszej codziennej praktyki. Szczegółowe informacje na temat tych warsztatów znajdziecie Państwo na naszej stronie internetowej.
Udanych wakacji!
Udanych wakacji!
Thank you for your attention. Should you have any further questions on today's topic, our experts will be happy to provide you with further information. You can find our contact details on our website schindhelm.com.